Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Ta ojczyzna to są moi bracia i siostry. I zrozumcie wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw. Zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Łatwo jest zniszczyć, trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. Ziemia polska naznaczona jest w sposób szczególny obecnością Matki Chrystusa. Ona jest pierwszą wśród pełniących wolę Ojca.
Jan Paweł II w tym przemówieniu mówił, że ojczyzna jest naszą matką. Znamy wszyscy bolesne losy naszej ojczyzny. Ta historia, która była bardzo trudna. I też to wezwanie papieża. Nie można dalej niszczyć, ale odbudowywać. Pomódlmy się tym nabożeństwem w intencji naszej ojczyzny Polski o zgodę, pokój, o to, aby te hasła, które pojawiały się na sztandarach walczących, Bóg, honor, ojczyzna, były również w sercach tych ludzi. Módlmy się o zgodę, o pokój. Tak łatwo się poróżnić. Prośmy w intencji naszej małej ojczyzny, naszych Ciężkowic, o łaskę nawrócenia, przemienienia serc tych osób, które są daleko od Pana Boga.
Niech ten triduum, czas triduum wyjątkowych dni pomoże nam zobaczyć miłość Boga, która jest zbawienna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, chcemy pójść razem z Tobą, Twoją drogą krzyżową. Chcemy pomyśleć o wszystkich naszych intencjach, o naszych krzyżach, o tym wszystkim, co trudne, co ciężkie, bolesne. Chcemy złączyć to z Twoim krzyżem. Polecamy Ci wszystkich chorych, cierpiących, wszystkich tych, którzy stracili nadzieję. Jezu miłosierny, który królujesz w naszej ojczyźnie, tutaj w Ciężkowicach. Prosimy w tych prośbach, które są przedstawiane przed Twoim obliczem. Niech Twoja męka przemienia nasze serca, aby panował w nich prawdziwy pokój, zgoda i miłość. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Jezus w czasie swojej ziemskiej misji uzdrawiał, wyrzucał złe duchy, rozmnażał chleb dla tłumów, odpuszczał grzechy i wskrzeszał z martwych. Spotkało się z nim tysiące ludzi, a teraz przed Piłatem nikt nie stanął w jego obronie. Gdzie są ci ludzie, którzy doświadczyli cudów z rąk Mistrza z Nazaretu? Chrystus, Król i sędzia sądu ostatecznego na końcu czasów, stoi twarzą twarz z Piłatem. Sąd ma orzekać sprawiedliwe wyroki. Czy wyrok na Boga człowieka był sprawiedliwy? Był niezwykle niesprawiedliwy i nieludzki, a w dodatku podjęty z pełną świadomością i premedytacją. Nie można mówić o jakiejkolwiek pomyłce. Dziś nierzadko jeden drugiego osądza i to bardzo szybko. Osądza się i oskarża także Boga. Wyrzuca się go z własnego serca, ze swojego domu, z przestrzeni publicznej, co szczególnie bolesne jest w naszej umiłowanej ojczyźnie. Wydaje się, że grzech złych wyroków odnosi sukces. Dziś w Polsce obserwujemy plagi niesprawiedliwych ludzkich sądów i wyroków. Z pierwszych stron gazet i telewizji docierają wiadomości, kiedy to sędzia czyni z siebie osobę poza prawem, której wszystko wolno. Uważa się wręcz Bogiem.
Jakże łatwo skazać niewinnego, ułaskawić złoczyńcę i to w majestacie prawa. Jakże wielu dziś milczy wobec bezprawia i zgadza się na wyroki śmierci. Panie Jezu, broń nas, abyśmy nigdy nie byli złymi sędziami i nie zdradzali Ciebie. Potrzeba daru męstwa i odwagi w rozeznawaniu i podejmowaniu skomplikowanych, a zarazem wiążących dla przyszłości Polski decyzji. Strzeżmy Bożych i ludzkich praw w naszym kraju. W naszych uszach i sercach niech zabrzmi wezwanie Chrystusa. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wymierzycie, wam odmierzą.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny. Ukrzyżowano, umarł i pogrzebiono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, zbawienie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Który za nas cierpiał rany. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga Jezusowi dźwigać krzyż. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Mimo że przymuszona, ale pojawia się pomocna osoba na krzyżowej drodze Jezusa. Chrystus nie czekał na pomoc. Nie skarżył się, że jest pokrzywdzony przez los. A nam nieraz się tak zdarza. Znalazł się Szymon z Cyreny, który pomagając Jezusowi dźwigać krzyż, przyczynił się do ratowania świata. Przy tej stacji można przywołać słowa, które widnieją na medalu odznaczenia Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Kto zaprze się mnie przed ludźmi, tego i ja zaprę się przed Ojcem moim, który jest w niebie. Jezu, który powstałeś, miłosierny Panie, prosimy, obdarzaj nas swoją łaską, swoją mocą, abyśmy potrafili odważnie wyznawać swoją wiarę, nie wstydzić się jej, wbrew temu, co mówi świat i Europa. Któryś za nas cierpiał rany.
Przepraszamy za łamanie ewangelicznych praw, za deptanie sakramentalnego małżeństwa, za osłabianie Kościoła w Polsce, za niszczenie dobrego imienia naszej Ojczyzny, szczególnie przez osoby na wysokich stanowiskach społecznych, za zaniedbania dobra wspólnego. Jezu miłosierny, wspieraj swoją łaską tych, którzy bronią honoru, godności i tożsamości naszego ukochanego kraju. Tych, którzy są prawdziwymi patriotami, a nie zdrajcami. Wspomóż Polaków w tworzeniu harmonijnej i szczęśliwej przyszłości naszej Ojczyzny.
Chrystus Król z krzyża wzywa do nawrócenia, do wysiłku pojednania nie tylko z Bogiem, ale też między sobą. Jezus stracił życie, ale go nie zmarnował. Tak jak On, ja również mam tracić swoje życie przez poświęcenie, miłość, ofiarę, po to, aby je odzyskać i zachować na wieczność. Nie mogę zmarnować życia, bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie, ten je zachowa. Chcę zasłużyć życiem na niebo. Stajemy w obliczu śmierci Jezusa. Spoglądamy w niebo i widzimy tych, którzy nie zmarnowali doczesnego życia. To są polscy bohaterowie, święci, którzy wyrośli na naszej ojczystej ziemi. Mężni obrońcy niepodległości, tożsamości narodowej i polskiego honoru, ale też i zwykli prawi Polacy. Prosimy Cię, Chryste, daj im radość życia wiecznego za służbę Tobie i na rzecz Polski. Rozpal w Polakach miłość wolną od zazdrości i chciwości, wyrażającą się w posłudze drugiemu człowiekowi.
Przepraszamy za marnowanie życia i egoizm. Oddajemy Ci, Jezu, każdą polską rodzinę, abyś umacniał małżeńską i rodzicielską miłość. Niech bowiem silna rodzina będzie symbolem polskości i nieprzemijającej wartości.
Stacja 14. Jezus do grobu złożony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Albowiem przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Jedyny w dziejach świata taki grób, który cieszy. Grób Jezusa, w którym spotyka się śmierć i życie. Panie Jezu, który z miłości do nas przyjąłeś na siebie ogromne cierpienie, oddałeś swoje życie, abyśmy mogli żyć. Prosimy Cię, okaż swoje miłosierdzie tym wszystkim, którzy z miłości do Ojczyzny w walce o wolność oddali swoje życie. Okaż swoją łaskę tym, którzy przed laty gotowi byli umrzeć, byśmy mogli teraz żyć.
Gorąco ufamy, że nasza modlitwa, nasze nabożeństwo Drogi Krzyżowej będzie służyło odbudowywaniu wolności przede wszystkim w naszych sercach. Bez wolnego człowieka nie ma wolnego narodu. Zawierzmy nasz kraj, naszą parafię, nasze rodziny, siebie samych, nasze wolne serca pod opiekę Maryi, pod Twoją obronę. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pośredniczko. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo, Królowo Polski.
Bardzo serdecznie dziękuję księdzu prefektowi, księdzu Mateuszowi i młodzieży za przygotowanie tej drogi krzyżowej i wszystkim za uczestnictwo. Rzeczywiście była to droga krzyżowa, dla niektórych wielki trud, ale to, co kosztuje, właśnie stanowi wartość. Kończymy właśnie tą drogą krzyżową ten czas świętych rekolekcji.
Niektórzy pamiętają to wezwanie ojca rekolekcjonisty, prośbę o jedną minutę, żeby popatrzeć na krzyż, ale wspólnie razem, cała rodzina, cała rodzina i słowa Matki Teresy z Kalkuty rozdającej medaliki. Rodzina, która się modli razem, pozostaje razem. Nie trzeba wiele, jedną minutę, ale razem, codziennie, codziennie razem. Patrząc na ten krzyż, a pod krzyżem Maryja w godzinie apelu jasnogórskiego, zawierzajmy nasze rodziny, naszą parafię, naszą ojczyznę opiece Matki Bożej.